Cześć siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Nerek, dzisiaj będę nagrywać odcineczek z reklamy serwera. <clears throat> Serwer jest zawarty w <clears throat> autorskie pluginy, które jak widzicie mają Pro Drop, który wam niedługo zaprezentuję. Jak widzicie na serwerze... O, i już macie drop przyzwoity, jak widzicie. Zasady serwera KlimatPvp, IP oczywiście w opisie. Więc ja zacznę reklamę robić, a wy oglądajcie. 1, 2, 3.
Motherfucking boosters.
We got 'em open, we kill it, you know who we are. Got the cash out, we spend it like nothing. We got the Benjis, we kill it, you know who we are. Got the cash out, we spend it like boosters. We are the boosters, we kill it, we kill it. We are the boosters, we kill it, we kill it. We got the Benjis, we kill it, you know who we are. Got the cash out, we spend it
like motherfucking boosters.
Jeżeli oczywiście spodobał wam się ten odcinek, zapraszam na wejście do tego serwera i subskrybowanie mojego kanału, więc nara, cześć!